Czekajcie. Wstępem do tego, co się w naszym aikido zmienia. I niestety na razie nikt nie będzie wiedział, o co chodzi i trzeba powoli się za to wziąć, tak? Tak robił sensei Tohei, aikido i Kobayashi. Robił maestro Samaniego i robił na przykład maestro Rubigati, z którym się przyjaźnił. Klasyka aikido robimy raz i teraz zobaczcie, pierwsze wyrzucam biodro, ręce zostały na dół barki i teraz wyciągam ją rękoma w teorii, bo tak naprawdę to jest biodro. Ja nie wiem, dlaczego tak jest, ale najpierw otwieram biodro i wyjeżdżam dopiero, tak? Ja wiem, że to będzie trudno, bo jesteście przyzwyczajeni do tego ruchu, a ma być tak. Raz. Czyli najpierw wyrzucacie biodro, ręce są w dół. To wystarczy Toheja pooglądać na filmach, tak? Tak i teraz siu. Od razu mówię, nie wiem, dlaczego to tak działa, ale działa o wiele mocniej niż to, co robiliście przez ostatnie 40 lat. Raz, hop. Nie wiem, tam może mogą być czteroosobowe grupy, ale